Szanowni Państwo, w świecie nadnaturalnych zjawisk wszystko, co wykracza poza nasze postrzeganie rzeczywistości, uważamy za nienormalne, za cuda, ale kiedy te cuda powtarzają się raz za razem, nagle zdajemy sobie sprawę, że nie są to cuda, tylko jest to rzeczywistość, której żeśmy do tej pory nie dostrzegali. Czy oznacza to zatem, że nasza percepcja zmysłowa, natrafiając na nowe zjawisko, nowe zdarzenie, którego do tej pory nie widzieliśmy, ma jakąś blokadę, ma jakiś program, który wycina to zjawisko z naszej rzeczywistości? To jest bardzo zastanawiające. I tu się pojawia właśnie pytanie, a mianowicie, czy wystarczy usłyszeć o jakimś zjawisku, aby doszło ono do naszej świadomości i tym samym miało możliwość zaistnienia w naszym życiu, czy trzeba go doświadczyć? Czy to zjawisko musi zostać nam pokazane? Musimy go realnie, namacalnie doświadczyć. Czy istnieje efekt setnej małpy, czyli że jakaś część osobników doświadczy danego zjawiska, a cała reszta już będzie wiedziała, że jest to możliwe. I w ramach tych możliwości odkrywania nieznanego i poszerzania naszej percepcji badam żywą wodę. Ale nie tylko ja badam, ale i Państwo badacie. I teraz chciałbym zadzwonić do jednej osoby, z którą od niedawna mam kontakt, która ma bardzo ciekawe doświadczenia związane z tą wodą. Zatem spróbujmy dodzwonić się do Ewy spod Warszawy. Dzień dobry, Ewo. Dzwonię do Ciebie, bo nie mogę z Tobą rozmawiać. Tak. Ewa, chciałbym się dowiedzieć na temat Twoich doświadczeń z żywą wodą i z wodą wzorcową i z podstawką od Harmony H2O. Powiedz Ty mi, co się takiego dzieje u Ciebie, bo z tego, co mi opowiadałaś, to są dosyć ciekawe rzeczy.
Przyznam, że mi już znane, ale opowiedz naszym widzom, co takiego się wydarzyło.
Dobrze, oczywiście. Podzielę się tymi wszystkimi doświadczeniami, radościami. Wydaje mi się niezwykłymi doświadczeniami, których wcześniej chyba brakowało w moim życiu. Są niezwykłe, tak naprawdę są niezwykłe. Dobrze, to może od początku. Pierwsze jakby testowanie, może nie testowanie, ale korzystanie z podkładki, sprawdzanie jej w jakimś tam stopniu jej działania, ale nie nastawianie się na nic. Po prostu podejścia do tej rzeczy z taką zupełną wolnością. Więc spałam z nią, pod poduszkę sobie włożyłam podkładkę. No i co mi się śniło? Miałam piękne obrazy przeróżnych rzeczy, kilkuwymiarowe postacie, kwiaty, lustrzane jakieś odbicia nawet, przeróżne, przepiękne kolory, bardzo żywe. Nie spotyka się, ja nie spotykałam się we wcześniejszych swoich snach bez podkładki z taką wyrazistością kolorów. W ogóle z pięknem, bo to jest przepiękne. Przepiękne to, co się widzi. Nawet nie do nazwania. Nawet nie jestem w stanie znaleźć słów, które określiłyby, jak widzę sny, mając podkładkę. Nie wiem, co jeszcze do snu. Już zapomniałam właściwie w tej chwili. Sny. A, jeszcze jedna fajna rzecz. Podkładka jest metalowa. Podkładka jest metalowa, nie zawsze trzymam ją pod głową. Trzymam ją na policzku, na czole, na ciele. I trzymałam ją ostatnio między swoją pachą a sercem. To jest metalowe, słuchajcie, to jest metalowe. A spało mi się tak mięciutko, ta podkładka nagle zrobiła się miękka. Nie mam pojęcia, jak to się wydarzyło, jak to się stało, ale była mięciutka i cieplutka, więc noc była po prostu przewspaniała, przewyspana i obudziłam się bardzo, ale bardzo wypoczęta. Z wodą niezwykłe, dość niezwykłe, po prostu niezwykłe dla sceptyka, jakim jest moja mama, picie wody, o czym mówię o wodzie. Do pomocy potrzebuję mojej mamy, w sensie, żeby nalała wodę do butelki, postawiła na podkładkę i tak dalej. Przelewamy do litrowej butelki szklanej z plastikowej 1,5 litrowej. I wyobraźcie sobie, że nalewając pół litra wody z tej butelki, która nam została, zrobiło się litr. Nie wiem jak. Słuchajcie, nie wiem. Moja mama, tak jak powiedziałam, jest przeogromnym sceptykiem.
I lejąc pół litra do litrowej butelki i kiedy właśnie zrobił się ten litr wody, moja mama patrzyła z otwartymi szeroko oczyma i mówi, jak to jest możliwe, że wylała pół litra i zrobiło się litr. Mówi, ta butelka jest lekka, woda jeszcze się wlewa. Więc obie doświadczyłyśmy czegoś niemożliwego. Mama powiedziała od razu, że gdyby sama tego nie doświadczyła, nigdy by w to nie uwierzyła. Ale ja też byłam zaskoczona. I to było takie niewiarygodne. I ja nie szukałam w ogóle odpowiedzi, tylko przyjęłam. Niesamowite, to jest niesamowite. Aha, i jeszcze jedna rzecz. Jeszcze jedno doświadczenie. Znaczy nie jeszcze jedno, bo jeszcze jest kilka. Ale takie bardzo dla mnie zaskakujące, to kiedy moja mama spała z podkładką, jeden raz spała, podkreślam, to jakby jej dolegliwości kręgosłupowe, z którymi się borykała naprawdę od roku, które były tak silne od roku, przeogromnie silne, z którymi w żaden sposób nie mogła się uporać, poradzić sobie. Ból był tak dotkliwy, że wielokrotnie gdzieś tam w zaciszu swojego pokoju płakała. I śpiąc z podkładką, obudziła się rano, przybiegła do mnie z wielką, ogromną radością, zaskoczeniem i mówi: Ewa, zobacz. I kręci głową na prawo i lewo. Ja mówię, ale o co chodzi? No mnie nie boli. Nie boli, ale co się nie no kręgosłup mnie nie boli. Ja mówię, to mi opowiedz, jak to było. No i mama mówi, że położyła się spać i nagle poczuła przez połowę swojego ciała zimno, mróz nawet, tak mi tłumaczyła, bardzo intensywne zimno, także musiała się nawet nakryć kołdrą, bo zmarzła natychmiast. I mówi, że kiedy obudziła się rano, po prostu bólu nie było. Także to jest niebywałe.
Ewa,
Powiedziałam tylko, jeszcze Mariusz, jeszcze tylko chcę powiedzieć, że powiedziałam mamie, znaczy to dla mnie też jest istotne, wydaje mi się, bo jakby do każdego momentu, kiedy ja chcę stosować tą podkładkę, to dodaję intencję. I tak powiedziałam mojej mamie: mamo, śpij z podkładką i weź sobie jakąś fajną, ciekawą, potrzebną tobie intencję i pójdź spać.
i o to chodzi.
Dziękuję.
No właśnie, uważasz, że to są cuda?
Ciężko mi jest znaleźć kategorię, w którą mogłabym to, w której mogłabym to umieścić. Wolałabym zostawić to takiej wolności. Nawet nie wiem, czy i zostawić, właściwie to jest jakiś rodzaj, wydaje mi się, tajemnicy. Nie mam pojęcia. Albo to jest połączone z kosmosem, z Ziemią, nie wiem, ale nie rzucałabym tego do żadnej szufladki. Zostawić to w wolności, naprawdę, i doświadczyć. Nie chcę nikogo zachęcać, bo to musi być decyzja każdego z nas.
I otwartość, wydaje mi się, na nowe, na zmiany. Nie wiem, naprawdę nie wiem, gdzie to umieścić w ogóle.
No właśnie, ja ci powiem, że dla mnie jest do tej pory zagadką, ale zagadką taką, którą trzeba rozwiązywać. Spotykamy się z dziwnymi zjawiskami i ze skutkami tych zjawisk, ale nie wiemy nadal, jak to działa. Moim zdaniem trzeba brnąć tutaj w stronę wytłumaczenia, wyjaśniania, jak to działa.
Tak, ja też jestem za tym, jak najbardziej. Tylko wydaje mi się, że wszystko trzeba ze sobą łączyć. Jeżeli korzystasz już z podkładki czy z jakiegokolwiek innej rzeczy, z tej żywej wody, struktury żywej wody, to trzeba, myślę, wtedy bacznie zwracać uwagę na to, gdzie cię przenoszą myśli, do jakiego punktu cię doprowadzają i szukać. Myślę, że to się pojawi w swoim czasie, jeżeli będziemy gotowi na uzyskanie odpowiedzi w tym temacie. No inaczej tego nie widzę.
No tak. Ewa, a powiedz mi, po co tobie w ogóle podkładka? O co chodzi z tobą?
Ze mną chodzi o to, że ja jestem na etapie powrotu do zdrowia. Będę chodzić. Będę chodzić. Jestem po skoku do wody. Mam uraz kręgosłupa, znaczy rdzenia kręgowego, przepraszam, w odcinku szyjnym. Ja od 20 lat no jestem zależna od osób innych. To jest męczące. Już się tym mocno zmęczyłam, dlatego jest takie przeogromne pragnienie powrotu do zdrowia. Wydaje mi się, że gotowość, która gdzieś we mnie jakby odpaliła jakąś iskrę, która spowodowała, że być może zamknęłam jakiś etap w życiu, który mnie jakby trzymał przez lata na takiej smyczy, że nie wolno ci pójść dalej, bo tu jest dobrze, tu jest wygodnie, tu jest fajnie, tak ma być. I jakby doświadczenia lat zamknęły pewny właśnie ten etap, taki no długi, dość długi, no bo 20 lat to jest kawał czasu. No i nie. Wszystko jest kwestią spojrzenia na to. Ale zamknął się taki moment, kiedy ja podjęłam decyzję i mówię, ja chcę szukać. Ja chcę szukać, bo ja chcę być zdrowa, ja chcę być sprawna, wyjść poza ramki własnego myślenia, myślenia narzuconego przez innych, nie wiem, stereotypy, że to wolno, tego nie wolno, tu to nie jest dla ciebie, to nie dasz rady. Wychodzić poza to, co nawet myślę, Ja osobiście na pewne tematy doświadczać, wchodzić w nieznane. Pomimo lęku, bo jest bardzo dużo blokad się pojawia w głowie, ograniczeń, nie dasz rady, nie dasz rady, odsunąć lęki, zablokować się. Niech one sobie będą, bo one będą się chyba pojawiać się cały czas, ale oswoić się z nimi i nie pozwolić się nimi kierować. Niech one sobie będą, ale to ja trzymam wodze, ja kieruję. Ja wydaję polecenia i niech się dzieje tak, jak ja chcę. Niech mnie lęk nie pokonuje, niech mnie mobilizuje. Czyli wyjście poza swoje myślenie. Doświadczanie, poznawanie. No i właśnie dlatego też, wydaje mi się, trafiłam na Tagen. Też nie jest samej, słuchajcie, ale też nie z samej, nie przez samą siebie tak naprawdę, bo pokierował mnie na Tagen mój przyjaciel, który właśnie wcześniej już jakby znał was, tak? Ja dzięki niemu zajrzałam do was. No i tak już jest, że jestem tutaj na Tagenie i otwiera mi się po prostu spojrzenie na świat. I jestem otwarta na inne rzeczy, na jakieś nowe rzeczy, tak? I czasem wydają się nieprawdopodobne, ale nie odrzucam tego. Nie odrzucam, nie oceniam, po prostu się uczę.
Ewcia, ja ci powiem, że jesteś jedną z niewielu naprawdę tak mega pozytywnie zakręconych osób, że naprawdę od ciebie...
Mentalnie, bo ja mentalnie jestem dzieckiem, taką nastolatką zwariowaną, wydaje mi się. <laughs>
Ale od ciebie właśnie trzeba się uczyć, bo ty jesteś tą osobą, która na co dzień moim zdaniem odkrywa świat. Mimo twoich ograniczeń, tak? Mimo to, że leżysz w łóżku, ale uwierz mi, ja to wiem, że ty z tego łóżka wstaniesz. To się nie stanie jutro, pojutrze. Spokojnie, cierpliwości. Jestem pewien, że ty z tego łóżka wstaniesz.
No ja też. <laughs> Jesteś dla mnie też taką mocną motywacją, naprawdę, bo takie słowa po prostu uskrzydlają, one gdzieś tam blokują właśnie te wszystkie lęki i niepewności, które się, tak jak wspomniałam wcześniej, one się pojawiają. Jest dużo ograniczeń, ja mam bardzo dużo ograniczeń, nie tylko fizycznych, no ale jest cała masa takich psychicznych, z którymi naprawdę warto powalczyć, warto się zmierzać i pokonywać te swoje, bo to są lęki. One nas gdzieś trzymają w ogóle tak na uwięzi. Nie dasz rady, nie, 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 nie próbuj, bo to nie wyjdzie. A warto popracować właśnie nad swoim umysłem i wyłączać. Okej, jesteś mi teraz niepotrzebny. A propos lęków, tak? Czy jakaś inna negatywna myśl będzie się wkradać. Po prostu dawać kontrę na tyle, na ile człowiek jest w stanie. Uczyć się, rozwijać się, to jest w ogóle niezwykłe, naprawdę. Pokonywanie siebie, samego siebie, to jest po prostu niezwykłe doświadczenie. Przeniezwykłe, przewspaniałe. To po prostu dostajesz siłę Bo wiesz, że ty sprostałeś temu, tamtemu, na własnych doświadczeniach, tak? Pobiłeś się z samym sobą i wygrałeś. Wow! Jestem mega wojownikiem, naprawdę. To ma się takie przewspaniałe odczucie, nie? Okej, wygrałam sama ze sobą, to co mi może zaszkodzić? Chyba już nic. <laughs> I do przodu, nie? Do przodu po prostu z tymi nadziejami, marzeniami, wizualizacjami, przekonaniami, dobrymi przekonaniami. No i co więcej dodać? No nie wiem, no kochani, wy też się otwierajcie. Jeżeli jesteście pozamykani, to się nie bójcie, otwórzcie sobie drzwi i sobie wchodźcie w nieznane. To się opłaca, naprawdę, to się opłaca.
No właśnie, ludzie są tak bardzo przywiązani do tej rzeczywistości, że boją się postawić krok naprzód, nie? Dziękuję Ci serdecznie za rozmowę w takim razie i
Ja dziękuję ogromnie.
do zobaczenia w takim razie niedługo. Dzięki.
Do zobaczenia, pozdrawiam serdecznie.
Tak więc, jak Państwo słyszeli, są ludzie, którzy doznają bardzo ciekawych zjawisk związanych z żywą wodą, mimo że w to nie wierzą, bo to chyba nie chodzi o wiarę, tylko o skuteczność. Ale to, co mówiła Ewa, naprawdę jest ważne. Naprawdę ważna jest intencja, informacja, czyli to, co chcemy zawrzeć w naszym nośniku informacyjnym, w wywodzie. I w ten sposób możemy kreować naszą rzeczywistość. Ja jestem pewien, że Ewa wyjdzie z tego stanu, w którym się teraz znajduje, w którym się znajduje od 20 lat. I udowodnię Wam to. I tak jak mówię, wydaje mi się, że żywa woda powoduje, stwarza u tego, kto jej używa, pewną strefę informacyjną, która potrafi realizować intencje i myśli danego człowieka. Chociaż jeżeli chodzi o rośliny, to potrafi te rośliny przystosować do danego środowiska, w którym dana roślina się znajduje. Nie wiem, jak ta woda powstaje, skąd ona się bierze. Jedyne, co mogę obserwować, to obserwuję skutki jej działania. I faktycznie są one zaskakujące. Podstawka, zwykły kawałek nierdzewnego metalu, w którym jest zawarta woda wzorcowa.
Kula. Ta kula akurat służy mojej żonie do robienia octów na bazie wody wzorcowej, na wodzie żywej. I pamiętajcie, że jeżeli zamówicie przez link, który jest pod filmem, to każdy dostanie ode mnie, czyli od Tagent TV, taką buteleczkę z wodą wzorcową, czyli z tą wodą, która znajduje się w środku wszystkich produktów. To oddziaływanie wody wzorcowej na normalną wodę spożywczą. Pytacie mnie zazwyczaj, czy ta woda powinna być przefiltrowana. Tak, powinna być przefiltrowana, ponieważ wody, które mamy w naszych wodociągach, są niestety bardzo marnej jakości i jeżeli chcemy uzyskać dobry efekt, to powinniśmy tą wodę jednak przefiltrować jakimś tam zwykłym filtrem węglowym. To jest tanie i w miarę skuteczne. I oczywiście aktywować ją takimi kulami aktywacyjnymi albo podkładką. Tak to się powinno robić. A na pewno uzyskamy wodę, która będzie nam służyła. Już nie pamiętam, kiedy ostatnio kupowałem wodę w butelce plastikowej do picia. Tak więc podchodzę do kranu i piję wodę prosto z kranu. To jest coś, co moim zdaniem bardzo szybko się jednak zwraca pod względem finansowym. Przypominam Państwu również o trwającym konkursie, którego nagrodą jest zestaw filtracyjny, który polega na przesłaniu do mnie jakiegoś ciekawego doświadczenia z owocami czy warzywami na największy owoc albo największe warzywo, jakie udało się Państwu wyhodować za pomocą żywej wody. Dziękuję serdecznie Państwu za spotkanie. Zapraszam do własnych doświadczeń. Zapraszam do robienia doświadczeń na tych, którzy nie wiedzą o żywej wodzie, bo to jest bardzo ważne, żeby ludzie nie byli nastawieni, czy też pozytywnie, czy negatywnie. I warto właśnie na takich osobach, które nie wiedzą, że biorą udział w doświadczeniu, przeprowadzać eksperymenty, ponieważ one będą na pewno obiektywne w tym, co doświadczą. Dziękuję serdecznie za spotkanie i do widzenia. Dziękuję.